Widoki po prostu czad. Miazga, widoki są takie piękne, to dookoła cały ten wysiłek jest zrekompensowany po prostu na całej linii, nie? Rewelacja.
Najlepsze na trasach był, że tak powiem, drift na tym całym melafirze, który za każdym razem po prostu ściąga ci rower ze stoku i próbuje cię wyprowadzić z równowagi.
Szósty OS, jedna gleba, ale szybko się pozbierałem, a na siódmym pozamiatało mnie jak stara baba kurz pod dywan.
Tak jak kolega wcześniej wspomniał, lajcik, typowo szosowy, dużo asfaltu.
Chciałam zrezygnować po pierwszym OS-ie, po drugim, po trzecim, po czwartym, a po piątym już stwierdziłam, że jednak dam radę i dojechałam.
No, dla mnie było bardzo wymagające, jak nie spotkałem się z takimi trasami w Polsce. Dla mnie to jest w ogóle pierwszy start w Mieroszowie, także mam nadzieję, że wrócę za rok.
Zmęczony jestem strasznie. Zmęczony jestem strasznie, niby ponoć niedużo kilometrów, bo tam chyba coś koło 30 kilku wyszło, ale no cały dzień jazdy w takim upale i no po tych trasach to tutaj się nie odpoczywa nigdzie, ani na zjeździe, tym bardziej na podjeździe.
No było mokro w niektórych miejscach, wpadłam w to bagno. Bardzo śmierdziało końską kupą.
Jestem mega szczęśliwy w ogóle, że dojechałem. Przyznam, że to są w ogóle pierwsze takie zawody, na których był taki poziom trudności w zasadzie niespotykany jak dla mnie. Niesamowicie strome ściany.
Piątka, szóstka. Piątka, szóstka jako takie najciekawsze, oczywiście trójka, jeden z trudniejszych jakby sam początek.
Jakieś poślizgi delikatne. <laughs> Dobra, słuchaj, bo tutaj próbują mnie kręcić.
Nie jest to nic ciężkiego. Myślę, że każdy, kto jeździ na rowerze i kto ogarnia ten temat, to sobie tutaj poradzi. Jak będzie uprawiał ride for fun, not for glory, to da sobie radę. Najważniejsze, żeby przejechać i żeby, wiesz, spotkać się tutaj z ludźmi. I o to chyba chodzi w tym wszystkim.
Wszyscy, którzy się zastanawiają, czy wystartować w zawodach enduro, zdecydowanie warto.
Polecamy, jest kryzys, tak jak tutaj kolega dzisiaj po czwartym już powiedział mi, że nie ma szans, że on dalej nie jedzie, ale wspieraliśmy się i dało radę i potem
Kupie siła.
Strasznie szybko i strasznie sypko. Zawody zajebiste, zapraszamy za rok, ale ja chyba nie przyjadę.
Były dobrze oznakowane, nie można było nie przestrzelić, chociaż paru gamoniom to się zdarzyło. Widziałem, jak polecieli tam gdzieś jak dziki w krzaczory, nie wiadomo po co.